Witam wszystkich. Jak widać, powoli komarek idzie do przodu. Bardzo powoli, ale jednak. Rama jest już wstępnie wypiaskowana. Są jeszcze tutaj jakieś miejsca, gdzie trzeba oczywiście poprawić, ale no wyszły kolejne w sumie 3 pęknięcia. Czyli mamy tutaj uchwyt silnika. Puścił spaw. Tutaj mamy na wytłoczce. Mam nadzieję, że będzie widać. Jest tak samo puszczone. Oraz tutaj jest na blokadzie kierownicy. Na blokadzie. No, na blokadzie. Jest też pęknięcie. Więc przed malowaniem po raz kolejny muszę tą ramę spawać. W sumie już takich pęknięć na niej <clears throat> będzie 7. I co? I w tym odcinku będzie to bardzo krótki odcineczek, bo tylko sobie pospawam tutaj te punkty i nic więcej opowiadać nie będę. Jedyne co będzie takiego może trochę ciekawszego w tym odcinku, to postaram się przynajmniej ten uchwyt pospawać tigiem. Jeżeli chodzi o tą blaszkę, jest ona bardzo cienka, bo to nawet to wygląda jak coś ale jedynka. Trochę boję się spawać tego tigiem z tego względu, że mam za małą praktykę, żeby podchodzić do tak cienkiego metalu. Ale spróbuję, zobaczymy. Jeżeli chodzi tutaj o ucho na blokadę kierownicy, będę to spawał migomatem z tego względu, że nie jest to do końca dośrutowane, są tam zabrudzenia, a no, TIG nie lubi takich zabrudzeń. Tutaj mam to czyste, więc bez problemu mogę pociągnąć to TIGiem. No i co? No i wszystko. To będzie na tyle. Spróbuję to nagrać, jak spawam. Jeżeli ktoś spawa, będzie widział jakieś tam błędy, jeżeli coś tam popełniam, to prosiłbym o jakieś tam komentarze. Z chęcią się czegoś dowiem, nauczę. Ale zapraszam do oglądania. No okej, postaram się, żeby coś tam było widać. Także dojście mam takie słabe, więc na pewno cóż, przyłapię i potem pociągnę tam spaw ciągły.
Mam nadzieję, że widać, jak wyszło. Jeszcze tutaj muszę, niestety nie złapałem przy końcu, więc jeszcze końcówkę muszę przyłapać. No. Trochę się brud kopci, bo rura w środku się nagrzewa. Ale pociągniemy jeszcze tutaj i to będzie koniec. I zajmę się już tam dalej. I okej. Błąd jaki popełniłem. Za szybko odsunąłem dyszę, z tego względu, że jeszcze mam ustawiony wypływ argonu, tak żeby chłodzić. Trochę za szybko to zrobiłem. Także nie chłodziłem argonem, a sobie tylko dmuchałem w atmosferę. Spaw wygląda tak. Lecimy drugą część. Tu już mi się ścisk nie przyda. Ok, mam trochę prąd zmniejszony. Zobaczymy, jak to będzie szło. Dobra, mam poznaczone końce. Szczerze mówiąc, mógłbym to zrobić bez dodawania. A spróbujemy. Bez dodawania. No okej, tutaj jeszcze trochę końcówka do poprawy. Ok. Już pokazuję, jak to wyszło z bliska.
Czyli bez cięć, mam nadzieję, że wyostrzy. Wyostrzyło. Czyli mamy początek, koniec i zrobiony delikatny przetopik bez podawania dodatkowego materiału. I ok, ramę mam już pospawaną w każdym miejscu, w sumie wszystko spawałem tigiem. Jak się spawało? No fajnie się spawało, nie ma iskier, nie ma brudu, nie ma nawet zbytnio smrodu. Sam proces spawania, no brak mi jeszcze wprawy i to trochę wychodzi. Chociażby tutaj nie byłem pewien, czy za pierwszym razem zrobiłem dobry przetop, więc dołożyłem jeszcze i zrobiłem to w sumie niepotrzebnie, bo wyszła teraz górka na... Trochę po prostu przedobrzyłem. No ale nic. Jest zrobiony przetop, więc bez problemu się będzie trzymało. Tutaj w sumie wyszło bardzo fajnie, bo nie ma ani żadnej jakiejś tam górki, nic nie będę musiał szlifować. Fajnie to zrobiło. Jeżeli chodzi tutaj o samą blokadę, też to robiłem tigiem. Wyszło fajnie. Także rama wraca teraz na śrutownię. Zostanie tutaj dośrutowana to, co ominęliśmy podczas pierwszego przejazdu. No i pójdzie w epoksyd i potem już w kolor. I zacznie się składanie. Dzięki wszystkim za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.